Mirosław Suchoń, najświeższy nabytek Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, transfer z Koalicji Obywatelskiej z naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień, dzień dobry, witam serdecznie panie redaktorze i wszystkich naszych widzów.
Bardzo trzeba mieć grubą skórę, jak się wykonuje taki numer?
No myślę, że tak, chociaż w moim przypadku jest bardzo, bardzo duży pozytywny odzew po tym ruchu, który wykonałem, po tej decyzji. Wcześniej uprzedzano mnie, że takie ruchy mogą wiązać się z przykrymi doświadczeniami. Natomiast ja być może jestem w tej sytuacji, że od dłuższego czasu moje zaplecze, moi wyborcy, których znam i z którymi się spotykam, namawiali mnie do tego, żebym przy, przyglądał się Szymonowi Hołowni i Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. Ja to robiłem. Ta decyzja chyba dosyć długo dojrzewała, ale w końcu urodziło się i ja dzisiaj jestem zadowolony, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i otrzymuję bardzo duże wsparcie i od razu za pośrednictwem tutaj na, na, na naszej rozmowy chcę za to wsparcie podziękować.
Panie pośle, jestem ciekaw tego mechanizmu, który tam u was zachodzi, bo od Jacka Burego do pana no, trochę czasu minęło. Co się dzieje u was takiego? Co pan rozważał? Czemu pan się przyglądał? No jednak parę miesięcy minęło.
Ja myślę, że podstawowy problem to jest to, że dzisiejsza polityka w ogóle jest jałowa. To znaczy ten spór ogranicza się do wyrzucania jednej partii drugiej, że coś źle zrobiła, czegoś nie zrobiła. Ogranicza się do sporu między politykami. Ja w dwa tysiące piętnastym, kiedy rozpoczynałem pracę w parlamencie, myślałem, że my będziemy zmieniać Polskę w sposób taki, który te potrzeby obywatela widzi w centrum, że to jest ten,
No i kiedy pan zobaczył, że to nieprawda?
no prawdę mówiąc bardzo szybko, ponieważ no, w parlamencie przekonałem się o tym, że tak naprawdę nie chodzi tutaj o uchwalanie prawa tej władzy, która rządzi, nie chodzi o uchwalanie prawa, które będzie odpowiadało potrzebom obywateli, które będzie analizowało pod kątem, analizowane pod kątem skutków dla obywateli, dla firm, dla przedsiębiorstw, dla gospodarki, tylko przynosi ktoś z ministerstwa projekt ustawy, kładzie go na stół komisji sejmowej Posłowie często nawet nie wiedzą w większości, o czym jest ten projekt, ale grzecznie głosują tak, jak im nakazuje ta osoba z rządu, która ten projekt prowadzi.
No dobrze, ale panie pośle, to temu wszystkiemu winne jest pańskie, no, już w tej chwili byłe środowisko?
Nie, ale ja wtedy przypominam, że byłem posłem Nowoczesnej i my złożyliśmy tysiące poprawek. Naprawdę w przeciągu niemalże czterech lat działalności wszyscy się dziwili, dlaczego my składamy te poprawki, dlaczego próbujemy poprawić projekt, skoro wiadomo, że i tak zostaniemy przegłosowani. Ale ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby pokazywać, dlaczego nasze poprawki są ważne, pokazywać to, że one dotyczą spraw ludzi, spraw związanych z gospodarką. Natomiast przyszedł moment, w którym no, rozpoczął się ten okres wyborczy i wtedy no, skończyła się nawet ta dyskusja. Wszystko zostało przestawione na te tory wyborcze. Ja, ja to z jednej strony rozumiem, ale jednak trzeba mieć perspektywę o wiele dłuższą niż kampania wyborcza.
No dobrze, panie pośle, ale rozumiem, że w Koalicji Obywatelskiej pan temu, tego nie mógł robić, a teraz no, w kole Polski dwa tysiące pięćdziesiąt pan to będzie mógł robić?
Ja to próbowałem robić i robiłem. I w Koalicji Obywatelskiej jest wielu fantastycznych ludzi, którzy próbują na, na co dzień wykonywać tę pracę. Tylko musi pan mieć przed sobą jakiś cel, musi pan mieć jakąś wizję. Ta wizja nie może się kończyć.
Tam nie ma wizji i celu? Jak tak pan, tak to pan definiuje teraz?
Nie mam takiego poczucia, że idziemy w kierunku, który wszyscy dobrze, czy szliśmy w kierunku, w którym wszyscy dobrze znamy. Natomiast u Szymona Hołowni ja widzę ten, ten aspekt bardzo wyraźnie i on jest bardzo mi bliski, czyli takie patrzenie długofalowe, pokoleniowe.
A jaki to jest cel? Mhm.
Mówimy o Szymonie Hołowni. To jest cel związany z modernizacją Polski w taki sposób, aby te zmiany, które będą wprowadzane, odpowiadały potrzebom nie tylko dzisiaj, jutro i aktualnym potrzebom, ale tym potrzebom, które no, sięgają pokolenia, choćby zielony transport, choćby transport publiczny, który jest mi bliski. Dzisiaj jest to realizowane w taki sposób, że przed wyborami ogłasza się fundusz osiemset milionów złotych. Później już nikt nie sprawdza, może poza wąską grupą tych, którzy byli zaangażowani w analizę tego funduszu, w której ja byłem. Nikt nie sprawdza, jak ten fundusz funkcjonuje. On został przyjęty tylko dlatego, żeby pokazać przed wyborami, że władza rzuca jakieś pieniądze i teraz można z nich korzystać, a to nie tak powinno być.
Dobrze, panie pośle, zasadniczo chcę pana zapytać o to, czy pan się nie boi tego, że kiedy już pańskie ugrupowanie, to, to nowe ugrupowanie trafi do Sejmu, to podzieli los także Nowoczesnej, także no. Ruchu Palikota, no, można by jeszcze trochę powymieniać. Na czym pan opiera, że tak nie będzie?
Ja myślę, że Ale ja, ja, to znaczy ja uważam, że dzisiaj właśnie to jest problem, że dyskutujemy o partiach, dyskutujemy o tym, czy partie mają szansę, czy one pójdą do góry, czy pójdą w dół, a to jest obok, obok tej dyskusji, która powinna być prowadzona. To znaczy ja uważam, że dzisiaj ważniejsze jest to, jaki przygotu-, przygotujemy program. Nawet jeżeli nie uda się, chociaż ja święcie wierzę w to, że uda się przekonać Polaków do tego, aby powierzyli Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt swój głos i, i ugrupowanie trafi do parlamentu, to dzisiaj ważniejsze jest to nie, co będzie w wyborach, bo, bo nawet nie wiemy, kiedy one będą. Dzisiaj ważniejsze jest to, że na przykład uczestniczyłem niedawno temu, kilkadziesiąt minut temu w posiedzeniu zespołu gospodarczego i na tym zespole pracowaliśmy nad bardzo ważnymi rozwiązaniami, rozwiązaniami związanymi na przykład z odpolitycznieniem spółek Skarbu Państwa.
No i kto je będzie wdrażał, jeśli nie partie polityczne?
I muszę powiedzieć, że ja, ja jestem głęboko przekonany, że to jest w interesie państwa. Ja nie wiem, co myślą inne partie polityczne.
Ja wiem, ale kto je będzie wdrażał te rozwiązania, jeśli nie partie polityczne?
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Czyli partia polityczna.
To jest dobrze pomyślane. Partia polityczna wyrasta z ruchu, w którym działa pewnie kilkadziesiąt, jak nie więcej tysięcy osób, który codziennie wykonuje fantastyczną pracę wolontariacką, pomaga młodzieży, pomaga dzieciom w korepetycjach, pomaga osobom z niepełnosprawnościami. Jest grupa ekspercka, jest cała, cały filar ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ekspercki. Muszę powiedzieć, że ostatnie kilka dobrych dni to są spotkania naprawdę z fantastycznymi ludźmi, z top, jeżeli chodzi o kompetencje.
Ja się spodziewam, panie pośle, tylko pan, panie pośle, jest podmiotem takiej działalności pańskiego nowego środowiska, które to, która to działalność jest bardzo systemowa, bo tworzenie koła za wszelką cenę w istocie i stawianie sobie tego, tego celu jako cel bardzo ważny, to jest systemowe działanie, jak najbardziej partyjne działanie.
Żyjemy w określonych warunkach, natomiast proszę zwrócić uwagę, że to nie jest tak, że najpierw powstaje koło, jak było w wielu innych przypadkach, akurat nie w Nowoczesnej, ale, ale pamiętamy, że powstawało jakieś koło parlamentarne bez żadnego zaplecza, być może nawet klub i dopiero pod ten klub był, była budowana struktura. A proszę zobaczyć, w jaki sposób jest to w ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Najpierw powstał silny ruch obywatelski, oczywiście skupiony wokół kandydata na prezydenta, którym był Szymon Hołownia, ale to było w całej Polsce bardzo aktywnych, dziesiątki tysięcy ludzi, natomiast współpracujących na zasadzie wspierania w określonych momentach to jest kilkaset tysięcy osób.
Więc ja muszę powiedzieć, że to jest zupełnie inne myślenie, to jest wychodzenie właśnie od tego, co jest dla mnie ważne, potrzeb obywatela, tego, jak on widzi swoje państwo, potrzeb gospodarki. Jeżeli w ten sposób budowana jest siła polityczna, to jest naturalne, że ona będzie szukała takiego rozwiązania, które pomoże jej zaistnieć w parlamencie. Takim rozwiązaniem jest poseł, jest senator. Koło pomaga w parlamencie przedstawiać swoje postulaty i to jest bardzo ważne.
Jasne. Panie pośle, mówi pan, że, że te, mówi pan, że te mielizny polityki pan dostrzegł dość szybko po trafieniu do ław parlamentarnych. No nie wiem, bo w lutym, nie całkiem dawno, ramię w ramię z Borysem Budką pan prezentował receptę na kryzys.
To była próba, powiedziałbym, ratowania tej koalicji. Ja uważam, że powiedziałem wtedy to, co jest dla mnie ważne i dla mnie te wartości i te cele programowe, które, w, które były we mnie, dla mnie ważne wtedy, ale i na samym początku, kiedy rozpoczynałem pracę w parlamencie, one są dalej ważne. Ja o tym mówiłem przez całe cztery lata kadencji, mówiłem o tym w trakcie spotkań z wyborcami, nie tylko u mnie w okręgu, w Bielsku-Białej, w powiecie pszczyńskim, bielskim, cieszyńskim czy żywieckim, ale mówiłem o tym w całej Polsce na spotkaniach z ludźmi. I te wartości związane właśnie z wolnością, z wolnością gospodarką, gospodarki, z uczciwością, z, z szeroko pojętym szukaniem porozumienia i nastawieniem na sprawy, które są ważne dla obywateli, one są dalej ważne i tu się nic nie zmienia.
Panie pośle, pewnie pan wie, przyglądając się tym arytmetykom sejmowym, że tylko wspólny projekt, jakiś wspólny projekt da szansę wygrania na razie w sondażach, potem być może jakoś inaczej, bo bez tego będziecie wy mieli piętnaście procent, koalicja siedemnaście procent albo na odwrót, ale PiS ciągle trzydzieści procent. Tymczasem wy utwardzacie swoje elektoraty, bo ja to wiem na pewno, czytając wpisy pod opiniami o tych transferach, <laughs> wy się nawzajem nienawidzicie.
Nie, ja uważam, że
No wasze elektoraty na pewno.
no to nasza w tym rola, aby przekonać do tego, że w, na opozycji nie ma wroga, jest co najwyżej konkurent, natomiast w naszym interesie jest to, w interesie Polski, w interesie obywateli, żeby władza przestała niszczyć państwo. Jeżeli popatrzymy na to, choćby na ten temat, o którym już mówiłem, spółki Skarbu Państwa, no to one się po prostu stały jakimś folwarkiem, już nie chcę mówić korytem, przy którym zmieniają się tylko kolejni nominaci polityczni. I przepraszam oczywiście za to porównanie, ale ono nie odbiega od rzeczywistości, niestety. Więc jeżeli mamy przed sobą dyskusję na przykład o planie odbudowy i później perspektywę wydatkowania tych środków, no to już dzisiaj widzimy, że przy samym planowaniu obecna władza tak bardzo przechyliła w stronę niedopuszczalną kwestię dystrybucji tych środków, czyli krótko mówiąc, to idzie w kierunku zawłaszczenia przez ludzi związanych z, z tą formacją grubej, naprawdę grubej części tych środków, że po prostu trzeba szukać tego porozumienia. Ja zawsze byłem zwolennikiem tego porozumienia.
Dlatego jestem ciekaw, jak wykorzystacie ten czas, panie pośle, bo Jarosław Gowin mówi dziś, pewnie pan zna tę wypowiedź, nie poprze żadnych tymczasowych rozwiązań, żadnych rządów, mhm.
Natomiast
rządów, rządów technicznych, więc długa droga przed wami. Jestem ciekaw, co się stanie przez te dwa i pół roku czy przez dwa lata ze wzajemnym stosunkiem ludzi, którzy piszą dziś do siebie, mojego głosu już nie masz, jesteś zdrajcą, sprzedawczykiem.
no myślę, na pewno ja powiem tak, że wiele z tych głosów, świetna decyzja i świetne posunięcie, masz mój głos.
To prawda.
Mało tego, głosowałem na ciebie. To w ogóle jest ciekawe, że ja rozmawiałem ze swoimi wyborcami, od wielu z nich słyszałem, słuchaj, no zagłosowałem na ciebie i na tę listę, bo ty tam byłeś. Dla ciebie poszedłem na wybory, więc to też jest budujące i dzisiaj ci sami ludzie mówią, słuchaj, akceptuję twój głos, masz moje wsparcie, działaj tak jak do tej pory. Tym, którzy są sceptyczni, ja za wszelką cenę, e, ciężko pracując, tak jak do tej pory, będę e, udowadniał, że zasługuję na zaufanie i mam nadzieję, że ich przekonam. Natomiast myślę, że cała opozycja również musi e, współpracować. Wiem, że zarówno Szymon Hołownia osobiście, jak i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt również widzą, że musimy szukać porozumień programowych. Natomiast ja jestem przeciwnikiem dyskusji technicznych, czyli nie wiem, o sojuszach, o miejscach, o technicznych, które dzisiaj są absolutnie z boku. Dzisiaj musimy się skupić na tym, żeby przygotować taki program, aby Polacy uwierzyli, że polityka może być inna. I na tym się będę skupiał.
Panie pośle, ja wiem, że to jest...
Na przykład dzisiaj, dzisiaj mamy taki projekt w parlamencie, który dotyczy otwartych funduszy emerytalnych. I oczywiście są obywatele, którzy popierają, inni nie popierają. Ta reforma rozpoczęła się dawno temu i oczywiście rządy mają prawo do tego, żeby reformować państwo. No ale jeżeli na stole leży propozycja grabieży piętnastu procent środków albo pozbawienia dziedziczenia, no to to jest malwersacja, to jest próba defraudacji środków, które zebrali Polacy na emeryturę.
No, na razie tam zdaje się, rząd sam się przyblokował w, w, w tym obszarze.
Mam nadzieję i mam nadzieję, ja, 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 tę, ja tę informację próbuję naprawdę wszystkimi kanałami przekazywać, że na tym ucierpi stosunkowo wąska grupa osób, czyli czterdziestolatkowie w głównej mierze, ale także pięćdziesięciolatkowie i trzydziestolatkowie. Czyli PiS chce dziewięćdziesiąt miliardów złotych zabrać tylko temu pokoleniu, ludziom urodzonym w latach siedemdziesiątych, częściowo sześćdziesiątych i częściowo osiemdziesiątych.
To na razie ustawa zamarła z tego, co widzimy.
I myślę, że takie rzeczy, myślę, że takie rzeczy trafią do obywateli i one na pewno nas łączą. Wszystkich tych, którzy wiedzą, że to jest po prostu defraudacja.
Panie pośle, to na koniec, bo ja wiem, że to jest legalne, że to jest zgodne z konstytucją, że mandat jest wolny, ale to jest uczciwe pańskim zdaniem? Taka zmiana barw w czasie trwania sezonu?
No na pewno uczciwe, no, Na pewno uczciwa jest ciężka praca, na pewno uczciwe jest realizowanie tych wszystkich postulatów, obietnic i trwanie przy wartościach, które były podstawą starania się o głos, starania się o mandat wyborczy. I w moim przypadku kompletnie nic się nie zmienia. Dalej jestem przy tych samych wartościach, dalej przy tych samych postulatach programowych, dalej ciężko będę pracował, dalej będę walczył i zabiegał o sprawy Bielska-Białej, Podbeskidzia, Śląska Cieszyńskiego, ziemi pszczyńskiej, Żywiecczyzny, całego województwa śląskiego. Będę walczył o Beskidzką Drogę Integracyjną i to wszystko, co jest dla nas ważne, dla mieszkańców zarówno mojego regionu, jak i całego państwa. I myślę, że na samym końcu wyborcy, ci, którzy mi zaufali, będą oceniali moje działanie, a nie to, czy byłem z tą grupą, czy inną grupą, bo tak naprawdę w polityce, w polityce liczy się skuteczność tego działania. Ja ją już pokazałem, ale dzisiaj mam głębokie przeświadczenie, głębokie poczucie, że ta skuteczność będzie możliwa właśnie w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i przy Szymonie Hołowni.
Bo w koalicji nie była możliwa, jak pana czytam.
Uważam, że w przyszłości ta skuteczność będzie możliwa w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt.
Mirosław Suchoń, poseł Koła Polska dwa tysiące pięćdziesiąt był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie pośle.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego.